W kategorii dwa tysiące jedenaście C pierwsze miejsce zajęła Karolina Wołosz, U K S Dąb Katowice. Miejsce drugie Lena Walas, Orion Łodygowice. Miejsce trzecie Róża Jasińska, S G A Warszawa. O wręczenie nagród prosimy trener U K S Dąb Katowice panią Alicję Guję.
Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations.
Miejsce czwarte Mira Baranowska, Legion Warszawa. Miejsce piąte Marta Havel, U K S Gliwice. Miejsce szóste Julia Walas, Orion Łodygowice. Miejsce siódme Wiktoria Sawicka, Gimart Siechnice. Miejsce ósme ex aequo Zofia Pytko, M K S Kusy Szczecin i Lena Ronka, Krystal Szczecin. Wielkie brawa dla wszystkich zawodniczek.
Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me.
Zawodniczki prosimy o wstąpienie.